Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Quality Power. Dzisiaj poruszymy sobie temat nieszczęsnego piksela Facebooka, jak go wkleić. Pokażę tutaj, jakie drogi należy zastosować, bo są w zasadzie dwie, tutaj najprostsze takie, aby wkleić tego piksela Facebooka, ewentualnie skonfigurować poprzez aplikację. Także zapraszam do tego krótkiego materiału objaśniającego. Dobrze moi drodzy, więc pierwszą metodą, aby dodać właśnie nasz pixel Facebooka na stronę, jest edycja kodu. Klikamy sobie Edit Code w tym miejscu. Należy przejść do Online Store, Themes i kliknąć Edit Code. Klikamy sobie Edit Code i właśnie przenosi nas tutaj do edycji naszego kodu źródłowego strony. Ja teraz też nie chcę tutaj wszystkiego pokazywać, niemniej jednak jeśli chodzi o szablon down, bo każdy ma inaczej, musisz sobie znaleźć w Google, jak się nazywa ten plik, który zawiera właśnie heada tak zwanego, no mówiąc, kalecząc po polsku. W każdym razie u mnie Theme Liquid zawiera właśnie taką sekcję jak head i właśnie w niej należy wkleić dane od Facebooka, czyli ten taki kod źródłowy, który ty masz. I wklejasz sobie to po prostu w dowolnym miejscu, tak żeby było w miarę schludnie, na przykład pod sam koniec. I ten piksel powinien po kilku godzinach zacząć działać. Teraz podam Ci drugą opcję, jak możesz zainstalować swojego piksela. Mianowicie wyszukujesz sobie aplikację Facebook i Instagram tutaj, klikając Searcha. Wpisujesz sobie, wyszukiwujesz Facebook i Instagram właśnie z takim znaczkiem mety i wyświetla nam się, no mój jest sklep akurat w trakcie przeglądu tutaj. Znajduje się właśnie teraz to wszystko w ten sposób. Klikasz sobie Settings w momencie, kiedy zainstalujesz to wszystko i podpinasz sobie piksela właśnie w tym miejscu. Tu powinno się utworzyć coś takiego jak taki przycisk Create, nie Change, bo ja akurat już mam tutaj dodanego, jak możesz zobaczyć, piksela, ale ty będziesz miał prawdopodobnie coś w stylu Create'a i właśnie tworzysz sobie tego piksela i tutaj jest to do stworzenia zdecydowanie najprościej. Połączę cię wtedy z twoim menedżerem właśnie reklam na Facebooku i tam będziesz musiał sobie wszystko przeklikać, tak aby ten piksel został podpięty. Zalecam Ci kilkukrotnie sprawdzić, czy nie łączysz innego piksela, żeby później nie było problemów, bo tak jak ja mam stworzonych kilka pikseli do kilku stron, no to właśnie trzeba na to zwrócić uwagę. Mam nadzieję, że w tym materiale troszeczkę nakierowałem osoby odnośnie tego piksela Facebooka. Wiem, że nie pokazałem tego krok po kroku, ale tak jak mówiłem, nie chciałem tutaj udostępniać swojego menedżera reklam i tak dalej i pokazywać tego wszystkiego. Możliwe, że stworzę w tym roku jeszcze kurs odnośnie tych właśnie reklam i tak dalej, ale pierwsze co właśnie stworzymy kurs Allegro taki ogólny i właśnie kilka jeszcze dodatkowych projektów, które mam zaplanowane w tym roku. Zresztą robiliśmy o tym też materiał. Ja ze swojej strony dzisiaj dziękuję, zapraszam Cię do zobaczenia innych filmów, innych playlist. Uczę tutaj, jak zarabiać w internecie na Allegro, na Shopify'u, na Amazonie KDP i wiele innych fajnych playlist również na Ciebie czeka. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego.